Dzień dobry wieczór Państwu, kazz Records, zapraszam na piąte wydanie wiadomości. Tajemniczy inwestor postanowił wspomóc gangi motocyklowe, oferując im podwójny bonus pieniężny i doświadczenia za zlecenia klubowe. To oznacza, że dla własnego bezpieczeństwa lepiej zostać w domu i nie wchodzić motocyklistom w paradę. Jeśli jednak to wy chcecie siać postrach wśród zwykłych śmiertelników, to do 15 maja obowiązuje 25% zniżki na zakupy siedziby klubu i ich modyfikacje oraz zakup wytwórni. Kiedy wasza grupa będzie miała gdzie się osiedlić, wpadnijcie na zakupy do Ammunition po pancerze osobiste, rakietnice, granatniki i wszelką broń miotaną razem z amunicją. Dodatkowo przecież nie będziecie biegać na piechotę, więc sprawdźcie pojazdy z wietrzenia magazynów. A na to wszystko czeka 25% rabatu. Dla fanów ostatniego trybu adwersarza, a więc miniaturowych wyścigów, Rockstar przedłużył bonusy doświadczenia i pieniędzy do 8 maja, więc jest jeszcze chwila, żeby pokonkurować o wyższe stawki w tej formule. Również do 15 maja został przedłużony 25% boost na dostawy specjalnych ładunków z magazynów prezesa. Jeżeli zaspaliście ze sprzedażą, to tym razem wam się upiekło i macie jeszcze 2 tygodnie, żeby opróżnić magazyny. W najbliższych dniach oczekujcie zwrotu podatku od Urzędu Skarbowego San Andreas w wysokości 425 tysięcy dolarów. Oczywiście, jeżeli do 30 kwietnia zalogowaliście się do gry. Na dzisiaj to wszystko. Po dodatkowe informacje ze świata GTA zapraszam na gtasite.pl, a ja serdecznie Państwu dziękuję za dzisiaj. Miłego dnia, dobranoc. Prowadził kazz Records.